Jak to Stalin powiedział, najważniejsze, kto liczy głosy. Także no. Pełen szakunec. Szakunec ulicy.
Nie tylko damage się w grze liczy.
Tak, oczywiście.
Odciągnięcie uwagi też jest bardzo ważne. Odciągnięcie na siebie całej ofensywy.
No właśnie, że tu nie ma tego statystyki, ile dostałeś, nie? Streama? Właśnie streamujesz.
Pa, jaki streamer.
To streamujesz w 320p, to co to jest?
Tak, gdzieś tam chcieli lądować.
Ty, to jest sekunda opóźnienia. Gdzie widzę?
Sekunda.
Łazi w jakimś budynku.
A YouTube'ujesz, a nie streamuje.
Chciałem zablokować
Co to za gra? Co to za gra?
Co to za gra? Nie wiem właśnie.
Pa, trzy osoby.
Ja się muszę napić zaraz czego, bo kurwa wiosna.
Co to za gra?
Co to za gra?
Pa, Michał Nawrot napisał, Nawrot.
Teraz kokomę.
Aj!
<laughs>
O, Marek Skokomy.
<laughs> Kapten.
Kurwa, teraz wszystko podwójnie słyszę.
Co to za gra?
Tetris.
PUBG.
Ja słyszycie podwójnie wszystko.
Kurwa, jakieś Rusy tam te ryczą. <clears throat> Dobra, muszę to wyłączyć, bo nie da rady.
Major się wcielił w żołnierza na Ukrainie.
No. Te, pa, defibrylator znalazł te.
Żartujesz.
No, ja nie wiedział, że to jest normalnie.
Impossible, incredible.
Bierzesz go?
Nie, zostawiłem, bo na chuj mi.
Nie.
Na chuj mi, jak...
On nie zamierza ginąć, kurwa.
Oddam go komuś słabszemu, robo.
Oddaj potrzebującym.
Kurwa, to ja już mam 300 prawie ammo do emki. A wlazłem no na pierwsze piętro.
Ja kurwa emki nie mam.
Kurwa kasza.
<laughs>
Aha.
Nie rób takich rzeczy.
Ale
Już mi chciał zajebać tego, kurwa, ty.
Pierdolę, to będzie gra.
Czemu? Chodź, Rudy.
Czoplący.
Plący?
No.
Czoplący.
Bo oczoszczący.
3, 4.
Już się sam położył. O.
O?
Nikt nie widział.
Ja też nikogo nie widział.
Ale to ktoś chce?
Auto tu mamy.
A ja... Jako luneta? Ile?
Cześć.
No jasne, że chcesz. No, czwórka znalazł. Trójki ktoś chce lunety? O, auto mamy tu na co jak co.
Że są obok nas.
Czwórka luneta, chce ktoś?
Nie. Jaka?
Bramka mnie.
Potrzebuję. Coś to jest.
No.
U mnie jest MK12, chce ktoś to ciulstwo. Ja to zamiast mini wezmę. Dobra, już mamy selera.
Luneta 6 tu jest.
Weź mi. No nie, bo ktoś do mnie ma szóstka, nie?
Ją.
Dobra.
Koleś jest tu w komie. Robił.
Bot może.
Nie.
Do bicia?
Lecą.
Do bicia był?
Leca robo, jest koło ciebie.
To nie są boty.
Prawej będę załaził.
A z której strony oni są, robo od ciebie?
To u mnie w budynku. U mnie w budynku.
AS.
Są u mnie w budynku na dachu. Uwaga, koło mnie są na dachu.
Ej, te dymy.
Stałem tu naokoło.
Oj, leża.
Kurde, jakie te K2 jest do dupy. Z taką ciula to broń. Nie, te K2 jest chujowe.
Sto. Najpierw rok Grigsa poleczę.
A ja się mogę sam reanimować, ty. Zapomniał, że ten defibrylator mam.
Robo, słyszysz ich?
Ja są tu na tym budynku obok mnie, na tym. Są na zewnątrz. Jakaś mnie blisko teraz. Popatrzył na mnie i się schował. Przeszedł koło mnie, za murem.
Kurwa, ja od razu w łeb od niego dostał. To jest niemożliwe, ty.
A jest robo.
Trz, to jest jakiś, to jest absurd, ty.
O Jezu. Uciekaj, Marek.
Jeszcze gułag.
Za 3 minuty, kurwa.
Ale nas porobili, nie?
A idźcie. Ale ty, robot, ten co nas porobił, to jakiś chory, ty, kurde.
Ale tylko jednego położył. No.
Ja od niego zginął w sekundzie.
Tu jakieś flagi mam. Tak.
User disconnected from your channel.
Uuu. O, ja mam jakieś lagi i ciulowa nie ma. Tak jak wczoraj te.
Jest na dole. Jest u góry, na dachu. Ta minuta 50. No słyszę. Już kogoś.